Jeżeli mówimy o targach karawaningowych, to oczywiście czy to w Polsce, czy za granicą, a szczególnie w Niemczech, nie mogło zabraknąć naszej rodzimej firmy Balcamp. Balcamp, jak doskonale wiecie, zabudowuje pojazdy kempingowe głównie na Mercedesach Sprinterach, ale od niedawna w ofercie znalazły się również kampery zbudowane na Manach. Many są o tyle ciekawe, że mamy tutaj naprawdę mocne silniki. W dalszym ciągu jest to automatyczna skrzynia biegów 9-biegowa i dodatkowo atrakcją jest napęd 4x4. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Od razu zaznaczam, że firma Balcamp firmą tanią nie jest, ale jakość wykonania mebli, zabudów, nawet po wielu latach użytkowania, robi naprawdę świetne wrażenie. Zapraszam do środka, rzućcie okiem, jak to wygląda. Tak jak mówiłem wcześniej, słuchajcie, jest to MAN, czyli mamy tutaj do dyspozycji automatyczną skrzynię biegów. Bardzo ładnie wygląda cała ta szoferka. Kwestia doboru kolorów, jeżeli chodzi o tapicerkę, jeżeli chodzi o meble, są kwestią indywidualną. Każdy użytkownik może sam sobie wybrać, jakie kolory chce mieć. Oczywiście do dyspozycji dwupalnikowa kuchenka gazowa, jest oczywiście zlewik, jest bardzo dużo przeróżnych szafek, schowków, szuflad, tego typu rzeczy. Nad głową kamerzysty znajduje się pierwsze łóżko, które możemy, słuchajcie, rozłożyć i stworzyć tam miejsce dla dwóch osób do spania. Natomiast jeżeli przejdziemy tutaj w głąb, to ja się nawet, słuchajcie, położę. A co? Jesteśmy na targach. Mamy tutaj do dyspozycji bardzo duże, przestronne, dwuosobowe łóżko z tyłu i zobaczcie, nad moimi głowami te schowki są gigantyczne. Tu naprawdę zmieścimy bardzo dużo rzeczy na cały wyjazd z rodziną. Bez żadnego problemu się tutaj zapakujemy. Tu po mojej lewej stronie jest oczywiście telewizorek na chłodne i deszczowe dni. Tak to wygląda. Tu czuć aż świeżością. Wszystko jest nowiutkie, świeżo zabudowane. No i przyznajcie, że wygląda to super. Co mi się zawsze podoba w zabudowach firmy Balcamp, to fakt, że wszędzie znajdziemy włączniki od świateł pod ręką, wszędzie znajdziemy gniazda do ładowania, czy USB, czy 12V, czy 230. Tych złącz jest naprawdę sporo i dzięki temu komfort, jakość podróżowania w takim samochodzie jest naprawdę, naprawdę bardzo spoko. Oczywiście jak na tak małe auto mamy do dyspozycji tutaj również lodówkę, tutaj po mojej prawej stronie. Oczywiście działa w trzech trybach, czyli 12, 230 i na gaz. I po mojej lewej stronie jest kolejne osobne pomieszczenie, bo kamper łazienkę mieć musi i tutaj ją znajdziemy. Jest to prysznic, jest to łazienka, bardzo łatwe do czyszczenia, bo to jest jeden wielki, duży odlew, także bez problemu tutaj nic nam nigdy nie wycieknie, nie zacieknie.
Bardzo fajne rozwiązanie. To firma Balcamp. Ten model już doskonale znacie, to oczywiście Balcamp 710 zbudowany na Mercedesie Sprinterze. Pokazywałem go już Wam wielokrotnie, więc tylko chodźcie szybko rzucić okiem, jak wygląda. Najbardziej co mnie zachwyca w tym kamperze, to bardzo odważne połączenie kolorystyczne, jeżeli chodzi o tapicerki i meble. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Kamper jest zbudowany już na trzeciej wersji, jeżeli chodzi o Mercedesa Sprintera. Mamy tutaj oczywiście ta cała szoferka jest zabudowana, zaszyta skórą przez firmę Balcamp. Te połączenie kolorystyczne, tak jak mówiłem, jest niezwykle odważne. Mamy biały środek i taką czerwień na zewnątrz, na bokach. Tak samo te paski LEDowe, oczywiście ich kolor można konfigurować, natomiast tutaj są jeszcze, tak bardziej potęgują to wyobrażenie, są czerwone. No i tak jak mówiłem wcześniej, schowki, bardzo duża pojemność, tak samo zabudowana kuchenka, jeżeli chodzi o Mercedesa, jak i o Mana. Tu oczywiście dwa palniki plus zlewik. Ale co mi bardzo się podoba w tym konkretnym modelu, to również rozwiązanie, jeżeli chodzi o łóżko. Tutaj mamy typowego Francuza dla dwóch osób, natomiast tu z boku, dzięki temu, że zaoszczędzono nieco przestrzeni, mamy tutaj do dyspozycji taką bardzo dużą łazienkę z toaletą, naprawdę przestronną, jak na Mercedesa Sprintera, czyli kampera zbudowanego na vanie. Bardzo fajnie to wygląda. Truma już w nowej wersji, czyli z szóstką, czyli <clears throat> z podłączeniem również elektrycznym, z dodatkowymi grzałkami, także na gazie możecie zaoszczędzić. Bardzo fajny model, kosztuje tutaj na targach, jest oferowany w cenie 270 tysięcy złotych netto.